Siemka. Dzisiaj chcę was pozdrowić za 40 subów. Zdobyłam aż tyle, jej! U mnie jest teraz trochę zimno. Nie wiem, czy widać. Nie wiem, czy widać, ale... Znaczy, nie wiem, czy słychać, ale u nas tak po ulicach albo w lasach jeżdżą krosy. Albo tam kłady, już nie wiem. Motory. Takie tam. Takie mam życie. No cóż. La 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 la. No okej. Coś spadło. Yep. Gołębie uciekają. Gołębie! Tu może je bardziej widać. Może lepiej teraz nagram w domu. No hej. I dzisiaj chcę wam podziękować za już 40 subów zdobyłam. Jej. Cieszę się z tego powodu. Ja nie chcę tam zdobyć żadnych 100 czy 2000 czy takich tam subów, których nawet nie zdobędę. Ja po prostu chcę mieć kanał na YouTube, żeby po prostu mieć przyjaciół, takie tam ble ble ble. No i takie tam bzdury. Po prostu, no, ble ble ble. Bo naprawdę lubię mieć przyjaciół na YouTube. Teraz jestem właśnie na dworze. No już się trochę zrobiło jakby co, no cieplej, ale i tak trochę jest tak zimno. Dzisiaj chyba nie pojedziemy na lody. A wczoraj byli. Wow. Wracamy chyba już do domu.